Nowy rok i nowa marka dostępna w Sephora. Razem ze mną odkryjcie dzisiaj gorącą premierę, czyli Fenty Hair. Moi drodzy, jest ze mną dzisiaj ekspert marki Fenty Hair, czyli Tatiana Kuta-Maciejewska.
Bardzo mi miło, Julka. To wyjątkowe spotkanie i bardzo dużo ekscytujących wieści, więc nie mogę się doczekać tej naszej rozmowy.
No ja powiem Ci szczerze, że jestem bardzo szczęśliwa, że w ogóle w końcu widzimy się tutaj razem, <laughs> dlatego że Tatiana naprawdę zajmuje ogromne miejsce w moim sercu i ma wielką wiedzę i myślę, że tutaj z Wami się nią na pewno dzisiaj podzieli z kategorii włosów, bo przecież te włosy w ostatnim czasie to jest coś, co naprawdę zawładnęło branżą beauty i myślę, że my wszyscy po prostu czekamy na to, co Rihanna nam zaproponowała, no bo jak wiemy, spod jej ręki wychodzą cudeńka. Także proszę Cię, powiedz nam coś więcej w ogóle o samej koncepcji tej nowej marki w, w portfolio Fenty.
Wiesz, pojawienie się tej marki to dla mnie w takim osobistym wydaniu trochę oczywista kreacja. W moich czasach, to chyba rok dwa tysiące piąty, jak dobrze pamiętam, Rihanna zaczynała być taką ikoną stylu w kategorii włosów. Wszyscy chcieliśmy mieć boba, wszyscy chcieliśmy mieć krótkie cięcie, to były ciemne włosy, czerwone momentami, na początku przecież piękne, bardzo długie.
Mhm.
Dzisiaj znamy Rihannę oczywiście z muzyki, ale też z marki Fenty Beauty, Fenty Skin i trochę zamykając w taki najdogodniejszy sposób ten krąg, pojawia się Fenty Hair. Bardzo spójnie z resztą marek, bo gdybyś zapytała mnie o jedno słowo, które tak doskonale zdefiniowałoby D N A marki, to powiedziałabym inkluzywność. Ale wywiad nie polega na tym, żeby posługiwać się jednym słowem, więc może rozwinę je najgłębiej, jak mi się uda. Tą inkluzywność rozumiemy w bardzo taki głęboki sposób. Inkluzywność oznacza, że są to produkty dla każdego. Inkluzywność oznacza, że są to produkty dla klientów o każdym typie włosa, że są to produkty dla włosów prostych, kręconych, dla klientów, którzy chcą uzyskać niewątpliwie przepiękne efekty stylizacji swojego włosa, ale też inkluzywne, bo jak chwycisz te produkty do dłoni, to zauważysz, że ta inkluzywność tutaj nabiera nieco szerszego wymiaru.
Mhm. Mhm.
Te nakrętki, które są u góry, są też taką pomocą dla osób, które mają trudności z widzeniem, które są niedowidzące, więc, więc ta różnica w wykończeniu wzoru na nakrętkach tych produktów, ona nabiera takiego wymiaru bardzo szerokiego, od błahej przyczyny po taką bardzo istotną i to jest element, z którego jesteśmy ogromnie dumni.
Tatiana, wspomniałaś o tym, że to są produkty tak naprawdę dla każdego, więc zapewne różnią się też efektami, e, które możemy uzyskać na włosach w zależności od potrzeb. Powiedz mi, e, Co tak naprawdę oferujemy, co w ogóle jest w gamie i jakie te faktyczne efekty możemy zauważyć po tych produktach?
Stworzyliśmy bazę bardzo konkretnych rozwiązań, to znaczy wszystkie zmieściły się na tym małym stoliku. Jest ich osiem, ale są to produkty przygotowane do kompletnej pielęgnacji włosa, ale też do stylizacji.
Zacznijmy od szamponu, bo powiem szczerze, że to jest dla mnie taki kluczowy zawsze produkt. Ja bardzo często um, próbuję nowych szamponów, dlatego że mam problematyczną skórę głowy i oczekuję takiego efektu właśnie dobrego oczyszczenia, ale jednocześnie, żeby ta skóra nie była podrażniona. To jest dla mnie na przykład osobiście bardzo ważne. I też wydaje mi się, że no, ta wypielęgnowana skóra głowy, a pamiętajmy, że szampon jest produktem stricte do skóry głowy, jest kluczem do tego, żeby włosy po prostu wyglądały pięknie.
Szampon jest jednym z najpopularniejszych produktów do włosów. Każdy z nas używa szamponu. Tak naprawdę w pielęgnacji włosa em, mamy do czynienia z elementem w branży beauty, który jest najbardziej interesujący, czyli każdy z nas tego produktu potrzebuje i każdy z nas oczekuje skutecznego działania.
Mhm.
Skutecznego, czyli oczyszczenia skóry głowy, dobrego oczyszczenia włosa, ale też sprawienia, że on jest wyjątkowo miękki, że on jest wygładzony na końcu po tej procedurze umycia głowy. I to w przypadku produktu The One Shampoo się bardzo udało. Co jest trudnego w przypadku szamponu, to to, aby stworzyć go tak, by idealnie odpowiadał na potrzeby włosów cieńszych, przetłuszczających się, tych, które są bardziej przesuszone, tych, które są falowane, tych, które są mocno kręcone. Przecież ta e, gama włosów jest bardzo szeroka, a produkt jest tylko jeden i tu z dumą możemy pochwalić się, że ten produkt obecny jest na tym stole.
Mhm.
Co jest ciekawe, jeżeli chcesz idealnie dopasować ten produkt do swojej indywidualnej preferencji, możesz pracować ilością tego produktu.
O!
Bardzo ciekawą e, sprawą jest to, w jaki sposób powinniśmy dozować produkt do włosów. Możesz teraz złapać swoje włosy, zobaczyć tak delikatnie.
Hmm. Ale całe?
Całe.
Dobra.
Zobaczmy. Zbierz je, zobacz, jaką mają objętość. I teraz jak zdejmiesz rękę z włosów, zostanie Ci kształt, który pokazuje, ile tych włosów na głowie jest. Jest ich dość dużo, więc to jest porcja, którą powinnaś dozować.
O, super tip.
Jak ktoś ma włosy kręcone albo takie falowane, objętościowo większe, to wówczas z racji tego, że zwykle jest to włos bardziej suchy, ale też jeśli jest go więcej, to tej formuły niezbędne jest, aby dodać więcej.
Potrzebujemy odpowiednią ilość dopasować właśnie tą techniką.
No dobra, to teraz już przejdźmy w takim razie do e, odżywki i od razu mi się nasuwa tutaj pytanie, bo znowu zapamiętałam, że powiedziałaś, że mamy jedną odżywkę i jedną maskę. Tą wskazówkę i to, o czym wspomniałaś teraz, czyli to dozowanie produktów w zależności od typu włosa i efektu, jaki chcemy uzyskać, też możemy zastosować w przypadku tych produktów właśnie odbudowujących?
Każdy z tych produktów jest idealnie dopasowany do każdego typu włosa. Ty decydujesz, w jaki sposób tego produktu dokładasz do swoich włosów, czyli w jaki sposób go dozujesz.
Mhm. Okej, to powiedz mi teraz, proszę Cię, jakbym miała zacząć właśnie swoją przygodę z marką Fenty Hair, to co jest takiego top of the top, że uważasz, że po prostu koniecznie musiałabym przetestować?
Bardzo prosta sprawa. Pierwsze, Comeback Kit. Produkt idealny dla każdego o dwóch różnych zastosowaniach, czyli pierwsza aplikacja jak maska, trzy do pięciu minut spłukujemy.
Mhm.
Drugi sposób to nałożenie na wilgotne włosy, oczywiście po umyciu, i zostawiamy, stylizujemy i nosimy go w ten sposób na włosach.
Czyli dobrze rozumiem, to jest kuracja regenerująca, tak?
Kuracja regenerująca.
Okej.
Drugi produkt o nazwie The Protective Type. Każdy z nas, oprócz tego, że marzy o wypielęgnowanych włosach, marzy o tym, żeby one były bezpiecznie i efektownie wystylizowane. Żeby przejść do tej stylizacji, ten produkt bardzo pomaga nam wpłynąć na efekt tego układania i modelowa-, modelowania włosa. Działa naprawczo, nawilżająco, pomaga nam rozczesać włosy, pomaga nam sprawić, że one się nie plączą. I też nakładamy go albo na wilgotne włosy, albo nakładamy jako taki element wygładzający końce, nawilżający.
Mhm. Czyli on będzie nam chronił e, włos zarówno przed czynnikami zewnętrznymi, na przykład, nie wiem, wysoką temperaturą na powietrzu, tak, wakacji i tak dalej też, a bardziej w trakcie stylizacji.
W trakcie stylizacji. W trakcie stylizacji, w trakcie stylizacji, jako termoochrona.
Mhm. Jakiś czas temu, jak nasza Wiki robiła na kanale test właśnie, jak zachowują się włosy bez termoochrony, to już stwierdziłam, że nigdy w życiu nie użyję suszarki bez termoochrony ani prostownicy, więc jak chcecie to zobaczyć, to się cofnijcie, znajdziecie ten filmik w shortach.
Czy tam jest informacja o tym, żeby uprzedzić widzów, że jest to materiał do, dla ludzi o, o, o mocnych nerwach?
Nie, ale w takim razie uprzedzamy od razu teraz.
I trzecim produktem jest Home Curl i to jest produkt, który kryje w sobie bardzo duże moce, dlatego że mamy klientów niewątpliwie o włosach kręconych, którzy potrzebują definicji i marzą o tej definicji, to nie jest łatwe, ale mamy też klientów, szczególnie w Polsce, którzy mają tak zwane ukryte fale.
Mhm. Właśnie, teraz się w ogóle non-stop spotyka te filmiki odnośnie tego, jak wydobyć skręt. Wszyscy chcą sprawdzić, czy mają te kręcone włosy, czy nie mają kręconych włosów, jakieś domowe sposoby, czyli to nam w tym jak najbardziej pomoże.
Absolutnie tak. Jest to produkt, który stosujemy samodzielnie, czyli nie dodajemy już żadnej innej formuły. Pamiętajmy, że wszystkie produkty mają w sobie Replenicor pięć, nawet produkty do stylizacji, więc to też jest element, który mocno nas wyróżnia.
Mhm.
Starałam się otworzyć tak to opakowanie, żeby pokazać Ci, jak pięknie one pachną.
E, bo to też jest element, który no,
To jest coś, z czym mi się w ogóle Fenty też kojarzy. Przecież sam, sami wiemy, że Rihanna jest najpiękniej pachnącą osobą na świecie i jej zapach również jest głęboko w moim sercu, ja go uwielbiam. Dlatego też byłam bardzo ciekawa tego aspektu. No i zapach jest taki zaskakujący, bo on jest taki otulający, bardzo zmysłowy, delikatnie słodki. Gdzieś mi się kojarzy z Monoi. Czy tutaj mamy też ten składnik?
mamy nuty ambrowe i kwiatowe.
Mhm.
Jest na pewno lilia, jest frezja, są takie elementy cytryny bardzo interesujące, więc sama podróż sensoryczna z tym produktem jest bardzo przyjemna, tym bardziej, że ten zapach na naszych włosach zostaje i jest z nami przez cały dzień.
Okej. Ale tutaj też w ogóle mnie zaskakują te opakowania, o których muszę wspomnieć, bo oczywiście mówiliśmy już o tych wytłoczeniach, ale no same opakowania wyglądają przepięknie. Myślę, że na półce w łazience to będzie stanowiło cudowną ozdobę. Tutaj już czuję, że te są plastikowe, ale mają fenomenalne też otwarcia. Tutaj jest jeszcze taka możliwość zabezpieczenia, właśnie.
To jest zabezpieczenie. One są dzięki temu bezpieczne do zabrania w podróż, niezależnie od rozmiaru produktu, który wybierzemy. Ten produkt, bo zwróciłaś uwagę na to, że opakowanie jest plastikowe,
Tak, właśnie tutaj zauważyłam, że jest inny materiał.
to jest aluminiowe.
Mhm.
Bardzo przyjemne. Jeżeli można się zachwycić opakowaniem, to w przypadku produktów Fenty Hair jest to po prostu bardzo łatwe.
Zdecydowanie ten minimalizm, ale jednocześnie nowoczesność do mnie przemawia. No Tatiana, ja już nie mogę się doczekać, żeby przetestować te produkty. Dziękuję Ci za tą dawkę wiedzy, bo przemiło było mi Ciebie słuchać, jak zawsze. Tatiana ma przepiękny, kojący głos. Mam nadzieję, że Wam się też podobało to spotkanie. No i zapraszamy Was do testowania tych produktów, bo są już dostępne, prawda?
Wszystkie produkty są już dostępne online na sephora kropka p l, także zapraszam Państwa do tej wyjątkowej podróży z produktami Fenty Hair.